Cześć, siemano, witam Was wędkarskie świry, witam Was w kolejnym odcinku. W końcu nadeszła wymarzona pora na to, żeby zrobić taką jakąś dłuższą zasiadkę. Mówię dłuższą zasiadkę, myśląc o, nie wiem, 5 dniach, 7 dniach, 9 dniach. No zobaczymy, ile będzie nam się tutaj chciało siedzieć. Powiem Wam tak, polowaliśmy dłuższy czas na taką, kurczę, fajną miejscówę, no ale niestety szybko dzisiaj godzina druga, deszcz nas nie wystraszył, o godzinie drugiej już targaliśmy nad wodę, żeby zarezerwować sobie fajne miejsce, tak nam się wydawało przynajmniej i co? Lipa. <laughs> Miejscówka okazała się zajęta, no i koniec końców wylądowaliśmy na miejscu, które bardzo dobrze znamy, które znają moje dzieciaki, prawda? Lubicie tutaj jeździć, nie?
Tak.
Najlepsza miejscówka, nie? No dokładnie. No i tutaj się rozsiądziemy. Ja już się biorę za rozkładanie wędek. Namioty mamy porozbijane, więc zapraszamy Was wszyscy do oglądania. Jak co tydzień odpalamy.
Słonko zaczyna nam tutaj wychodzić, już trzeba było się rozpakować, dzieciaki tam już się taplają w wodzie. Patrycja śpi, a ja się biorę za robienie PV-ek. Zaraz Wam pokażę, co sobie będę mieszał. Będę sobie mieszał takie malutkie kiełbaski do siatki PVA i to będzie lądowało na zestaw. Tutaj mamy peleciki ze Starbitesa, Hot Demony, RS1, SK30, Ocean Tuna. Walnąłem sobie to wszystko po takiej porządnej łopatce do pojemnika. Wymieszam wszystko. No i będę nabijał teraz w PVA. Kurde, i gotowe. Trochę mi to zajęło, ale mam tam trochę kiełbasek. Tak to kurde wygląda. To będzie szło na haczyk i do wody. Och i kurde, zobaczcie, jaka nam się zrobiła pogoda. Nie uwierzycie, 15 minut temu waliło deszczem, a teraz mamy bezchmurne niebo, temperatura 30. <laughs> Wszyscy się kąpią, odpoczywamy. Wędki mam pozarzucane, czekamy na branko, zaraz zrobimy jakiegoś fajnego grilla i pojemy, czekamy do wieczora, może wieczorem jakieś branko się zdarzy. Kto wie. I dobra, zobaczcie, tutaj mamy kichę ziemniaczaną zrobioną na grillu. I tutaj mamy kurczaki, mamy kiełbachę, mamy jakieś tam jeszcze inne wynalazki. Tutaj już się fyrla dressing po troszeczku i się częstujemy, nie? Jak jajeczniczką, co?
Tak.
Witam Was serdecznie. Mamy dzień drugi. Słuchajcie, od wczoraj jestem bez jakiegokolwiek brania. Niestety grube moje zestawy karpiowe się nie sprawdziły. Nie było nawet delikatnego piknięcia, delikatnej ocierki. Jako że jeszcze wszyscy śpią i mogę sobie chwilę posiedzieć nad wędkami, biorę fidery. No i będę starał się dzisiaj coś połapać na fidery do momentu, aż będziemy robić kocioł, bo dzisiaj będziemy robili duszonki. To później wyciągnę z powrotem, tam mam ustawione karpiówy. Obrócę po prostu tripoda bokiem i z powrotem do wody zestawy karpiowe. Porobię sobie nowe przypony, porobię sobie jakieś tam nowe bałwanki, no i będziemy łapać. Ja idę zarzucać fiderka, zobaczymy, czy fider sobie poradzi z tą wodą tutaj. Słuchajcie, mamy tu warunki ekstremalne. Przed ociepleniem przyszła jakaś taka chmurka, gdzie sobie deszczyk popaduje. Tutaj ciągnę już rybeczkę pierwszą na fidera. Ja zaliczyłem jedną spinkę, ale widzicie, na zestawy karpiowe nie chciały fidery w akcji. I ta ryba zapowiada się, całkiem fajnie się zapowiada z tego jak ciągnie.
Tatko. Tato.
Mamusiu?
Położyłam ci.
Dobrze, dziękuję. <laughs> Dziewczyny pomagają, przyniosę podbierak tacie.
Chodź, Nikola.
Kurde, ja już go zwijam i zwijam tego karpia. On dosyć sporo żyłki musiał wybrać. Kurde, będzie fajna rybka, słuchajcie. O, i coś tam wybierze? No, no. Zaraz zobaczymy, co to za paskuda. Nie, nie jest chyba taki duży, kurde. W końcu udało się wyholować pierwszą rybeczkę, kurde. No zmieniłem haczyk, tak jak wam mówię. Nie dawałem większego, bo jak dałem ostatni razem większy, to rybki i tak spadały, i tak spadały. Haczyk dałem mniejszy i mamy pierwsze efekty. Silny karpiszonek. O. <laughs> Taki trochę uszkodzony, albo jakaś pleśniawka go bierze, bo w dotyku nawet jest taki troszkę nie ten teges, ale wypuszczamy go do wody i próbujemy łowić dalej. Dziewczyny, uwaga, bo puszczam do wody rybę. No bo Milenko zimno jest. <laughs> Dzieciaki, słuchajcie, chcą się cały czas kąpać, ale pogoda jest jaka jest. No, taki haczyk dubłem, malutki, naprawdę malutką drobinkę. Zobaczymy, czy coś uda się połowić dalej. Kolejne branko, mam nadzieję, że rybkę uda się szczęśliwie dotargać do brzegu, ale zobaczymy, bo różnie to dzisiaj bywa. Mam nadzieję, że karpik będzie większy niż teraz ostatnio. Bo tamten to taka drobinka była. W porównaniu do tego nie walczył kompletnie nic, nie? Ale zobaczymy. Staram się rzucać jak najdalej, więc ten hol może chwilę potrwać. Odsuń się, Nikolko, bo jak żyłka strzeli, to możesz dostać w łepek. <laughs> A, ładnie pracują te karpie. Silne rybki, silne. No taki mały karpiczek wypuszczamy od razu do wody.
Cześć młody. Daj, kolejne branko! Ja cwaniaczek, poukładałem sobie wędki na rodpodzie, karpiówki pozdejmowałem.
Mamo!
I siedzę sobie elegancko pod parasolem.
Co?
I czekam na roladę. <laughs> No, a mamy kolejną rybkę. Teraz zobaczymy, jak pójdzie z holem. O, ciekawe, czy się teraz znowu nie zepnie, bo one się spinać tu lubią. On taki dosyć konkretny opór stawia, ale te rybki tutaj małe są, a zobaczcie, jak ten feeder wygięty jest, masakra. O. By mógł, to by kąt 90 stopni szczelił. <laughs>
Idę. Jeszcze pluska Milenka. Pluska. No wiem, właśnie tam skatuję.
No, waleczny, ale już mi coś tam, kurde, poplątał. Już mnie coś tam poplątał. O! Będzie w końcu jaki większy, czy nie? Kolejny goły chyba.
Uciekamy. Okej. Wyciągam uciekamy. Dobra. Nie tak. Dobra, palił się tutaj. Tak. Nie, bo nie było, to nie wolno. Ale ja będę
Jest.
Lubię. Nie.
No, ten karpik już w sumie... Ten w sumie ładny już. Zaraz go zmierzymy.
Ja na to.
O! No taki. 50 tak. <laughs> Mua! Byczku. Cicho bądź, Roki, uciekaj. Uciekaj. Fajnie te ryby niby pewnie pozapinane, o, pięknie pracują. Nie robią jakichś tam gwałtownych ruchów, a się spinały skubańce. Może teraz ten pokarmik zaczęły troszkę lepiej pobierać, zobaczymy.
Czy ona jest pusta?
Nie jest duża.
Pusta.
Uciekaj, Roki.
Hej, dlaczego ma takie skrzydełka? Tylko żeby ci nie ugryzła.
Ryby nie gryzą.
Gryzą.
Nie.
A czy jak on miał zęby,
Nie mają ryby zębów.
a jak ja im dałam moje zęby, to one gryzą, prawda?
Karpie nie gryzą, Mysiu, zobacz.
Dlaczego?
O. Takiego karpika mamy.
Mogę pogłaskać?
No, pewnie.
O, ale śliski.
Śliski, nie? Idziemy wypuścić rybeczkę do wody.
Tak. Ty, on kręci się żyłka!
Ojejku. Jest, mamy rybkę. <laughs> No z wieczora coś się zaczyna dziać, no. Co tutaj dużo gadać.
Tato, dlaczego tam jest tak ciemno, a tu niebo?
Co, Mysiu? Gdzie jest, co?
Dlaczego tam jest tak ciemno?
To chmury są, wiesz?
Lubię rybki.
Lubisz rybki?
Tak.
<laughs> Też lubię. Co w rodzinie to nie zginie, nie, Mysiu? <laughs> Co? No. Ale ładnie ciągnie.
Pałka za pałką to kryje, to się nie chowa, ten kryje!
Ale to coś małego będzie. Nie będzie nic wielkiego. Ciekawe, czy będzie chciał się spiąć. Zobaczymy za chwileczkę. Ale nie stawia jakiegoś wielkiego oporu, więc pewnie jakaś drobinka. Znając życie.
O, miniaturka. <laughs> Miniaturka. Ten jakiś zdeformowany ten karpik jest. No strasznie. Kurde. Zobaczcie. Na pierwszy rzut oka wygląda w ogóle, jakby był kuty. Tylko najlepszy jest ten kurde gust tutaj u góry, zobaczcie. Jakiego maguza. Te karpiki chyba coś sobie tutaj jakieś choróbsko przechodzą niestety. No ale twarde to dosyć jest, więc skoro jest głodny, to znaczy, że jest ok. Chodź, Milenko, szybko, no zobacz, taka rybka, zobacz.
Fajna.
Karpiowaty, wiesz? O. Wypuszczamy szybko, nie?
Dawaj.
Jasna cholera, <laughs> ale mnie ochlapał całego.
Mnie też.
<laughs> Patrzcie, cały mokry. <laughs> Skarpetki, wszystko mokre. Ja już się przed komarami chowałem, ale mnie ochlapał skubaniec. <laughs>
Łapałem rybkę.
No.
A jaką?
Nie wiem. <laughs> Uch, to musicie przyznać, była piękna rola, co? No ale to te małe karpiki takie rolki robią.
A czy kaczka to będzie?
Nic większego na razie się nie trafiło. Chociaż ten wydaje się,
Kaczka!
albo idzie tam po jakichś zaczepach, albo wydaje się kapeczkę troszkę większy.
Wtedy będzie
No ale zobaczymy za chwileczkę.
ryba.
A feeder ładnie się wygina, kurde. Chyba wypracowałem w końcu, no i tak mi się wydaje, największą rybkę i najlepsze branie.
Ale tu jest jaki
<laughs> Choć mogę się mylić, bo to może być taki, wiecie, karpik.
tatko.
Karpik miniaturka. Ale branie konkretne, zmieniłem haczyk, bo kolejna spinka była, a już mnie to zaczyna naprawdę grzać do porządku.
Oj, chyją.
No i ten tam ładnie murował na początku, zobaczymy za chwilę. No, ten konkretnie ciągnie.
Tam ostatnia kaczka.
Zobaczymy, co z tego będzie na koniec.
Tu piąta. Tam szósta, tam dziewiąta, tam
Zobaczymy, co z tego będzie.
No kurde. Jedziemy z tymi rybkami, a co? Branie za braniem, słuchajcie, z wieczora. Pyk, pyk, branie, branie. I jeszcze raz branie. Sporo tych brań, sporo też spinek, ale tutaj już mam zawiązany haczyk, przypon przez siebie, samoręcznie zrobiony i rybki już w sumie nie spadają. Zobaczymy w sumie na końcu, bo te rybki zazwyczaj spadały mi tutaj przy samym brzegu. Cały hol był pewny, mocny, silny, a tutaj pod brzegiem łup i wypluwało. Nawet nie było takiego momentu, żeby się tam jakoś obrócił, czy tam jakoś strzelił, czy jakoś się tam podłożył. O. <laughs> No ładnie węda wygięta. Węda się wygina, Marcin ciągnie rekina. <laughs> Zobaczymy. No, dawaj tutaj do brzegu, nie ma to tamto. O. Pokaż się. Dawaj, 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 dawaj. Ale sporo tej żyły mi wybrał. <laughs> No ale co no. Zanim ja tam dolecę z góry, to on już rolkę dosyć konkretną robi. <laughs> Se przyszykujemy podbieraka. No, dawaj, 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 dawaj. Nie wiem, Milenko, musisz poczekać chwilę, bo rybkę tutaj mam, wiesz? No.
Ale duża. Mogę ci podtrzymać. Ale duża. Powiedział, że nie mogę, bo teraz ciągnę rybę. Pokaż.
O. Słuchajcie, w końcu udało się większą rybkę trafić. Cześć. No i udało się. W końcu nareszcie pięknego karpika mamy.
A ty nie wypuszczaj jej. Tak.
A, ten ładny jest.
Tylko z makaronikiem. Wyciągaj. Oj. Fajne. Ale się.
No i słuchajcie, mamy w końcu coś większego.
Mogę ją pogłaskać. Mogę ją pogłaskać.
<laughs> Takiego karpia.
Mogę ją pogłaskać.
Zobaczcie. No możesz, chodź tutaj, podgłaskaj bliżej, chodź.
Ale śliczny.
Śliski, a duży, nie?
Nie.
No.
Pokaż, kapie.
Ładna rybka, co? No, kapie, kapie. No.
Robi siku?
<laughs> Nie robi siku.
Kaczka! Kaczka bliżej!
<laughs> Zmierzymy tylko rybkę i wypuszczamy do wody.
Kaczka bliżej! Kaczka! Ile?
65 cm.
O,
No, ładny.
fajna tylko.
Ładny, ładny.
Pokaż jaką.
Taki.
Papa rybeczka.
No i co? I wypuszczamy.
Papa rybeczka. Pa, pa. Pa.
I słuchajcie, znowu chyba coś powyżej 60 może być. <laughs> Jakby weszły większe ryby, to by było pięknie, kurde. A może tak być, że z wieczorka te większe rybki sobie podeszły. A tutaj rolka też, kurde, widzieliście, kozacka. Jechało to dosyć konkretnie. Ale powiem wam taką ciekawostkę. Te mniejsze karpie, te takie kurde do 40 cm, bardziej walczą niż ten na przykład 65, co złowiłem. Tamten nic nie powalczył. Czuć było faktycznie ten ciężar, wiecie, masę tej ryby, ale żeby tam jakieś fajne takie jakieś rzeczy wydziwiał, to nic. <laughs> O, już tu bliżej jest, idziemy tam. Kurde, nie chcą tych grubych przynęt, naprawdę, nie? Tą drugą wędkę mam typowo karpiowo zarzuconą normalnie na ołów, typowy przypon karpiowy i nic, zero.
No silny, silny. <laughs> No coś tam nawet i powybiera, słuchajcie. Nie, malizna. <laughs> Słuchajcie, moi drodzy, nie nagrywałem od samego początku, bo wydawało się, że będzie kolejna 50. No tutaj zobaczcie, od 10 minut. No z 10 minut już, kurde, z nią walczę. Więc to 50 nie będzie na pewno. Tamtą 65 też dosyć szybko załatwiłem, więc jestem w nadziei, że będzie większa. Nie byłem przygotowany już do tego brania, szykowaliśmy się powoli do spania, już kamery wszystko pochowane. No i tutaj tak, jak doholowałem ją do brzegu, to zaczęła się cała walka. No i wybiera, i wybiera, popuszcza, wybiera. Kilka razy tak dosyć konkretnie się obróciła, bardzo dziwnie, bo... O, ładnie idzie. Poszła mi chyba pod tamtą wędką. Ale dopóki... O, <laughs> masakra. Ciekawe, czy to będzie karp. No naprawdę tak dosyć jakoś dziwnie idzie. Jeszcze nawet nie zdążyłem zobaczyć, słuchajcie, co to było.
Już idę, moment. Lena, zjadłaś?
Amur, czy co to jest? Czy karp? Kurde, karp chyba.
Nie, to karpiec. To karpiec, nie amur. <laughs> No, dosyć ładny. Taka 70 prawdopodobnie. Nie no, kurde. Pancio ma dryg do dużych ryb ostatnio. <laughs> Ale zobaczcie. Wypiął się w podbieraku. Myślałem na początku, że to amur, bo dosyć długa. Zaraz ją tutaj zmierzymy, zważymy, bo z ciekawości dała dzisiaj mnóstwo frajdy, powalczyła. No 70, 70 cm. I takim oto akcentem ja już kończę dzisiejszy odcinek. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania kanału. Wpadnijcie za tydzień o godzinie 20 na kanale Lubię to na kanał Lubię to Wędkarstwo. A my żegnamy się z tą 70. Niech leci w powiększe.